Szalom i witajcie ponownie w Izraelu z Aline. Czy wiedzieliście, że Stare Miasto w Jerozolimie jest podzielone na cztery części i że jedna z nich nie jest dostępna dla publiczności? Właśnie tak. Jednak dziś przejdziemy przez całą Jerozolimę, poznamy stronę muzułmańską, chrześcijańską, żydowską, ormiańską, a nawet te części, do których wstęp jest zabroniony. Wyruszcie z nami na przygodę po Jerozolimie, jakiej jeszcze nie widzieliście. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Za nami widzimy bramę damasceńską, która prowadzi bezpośrednio do dzielnicy muzułmańskiej, największej z dzielnic Starego Miasta. Wejdźmy teraz do środka i zacznijmy go odkrywać. Chodźcie ze mną. Brama Damasceńska, Brama Damasceńska, Damasceńska brama. Właśnie przeszłyśmy przez mury i bramę. A teraz jesteśmy już w dzielnicy muzułmańskiej. Ale skąd możemy mieć pewność, że to właśnie dzielnica muzułmańska? Rozejrzyjmy się dookoła. Po pierwsze, po ubraniach możemy zauważyć, że większość osób wokół nas nosi tradycyjne muzułmańskie stroje. Możemy też usłyszeć, że dominującym językiem tutaj jest arabski, a nie hebrajski. Dzielnica muzułmańska charakteryzuje się również liczbą targowisk, które się tutaj znajdują. Jest tu coś dla każdego gustu i na każdą kieszeń, a także różne rodzaje targowisk. Ten targ, który zaczyna się tutaj przy Bramie Damasceńskiej, jest głównie przeznaczony dla miejscowych mieszkańców, więc możecie tutaj zobaczyć, że sprzedają ubrania, rzeczy do domu, naprawdę codzienne przedmioty, znacznie częściej niż pamiątki dla turystów czy obcokrajowców. Stare miasto Jerozolimy, czyli wszystko, co znajduje się wewnątrz murów, ma tylko 1 kilometr kwadratowy. Na tym jednym kilometrze mieszka ponad 30 tysięcy osób. Są tutaj szkoły, przychodnie zdrowia, domy opieki. To miejsce nie jest atrakcją turystyczną. To właśnie tutaj. To jest tętniąca życiem część miasta. To integralna część Jerozolimy jako całości, a także miasto pełne życia i ludzi. A dzielnica muzułmańska jest fizycznie największa spośród czterech i ma też największą populację, dlatego kiedy tu przechodzimy, zawsze widzimy dużo ruchu.
Kontynuowałyśmy spacer po dzielnicy muzułmańskiej i nagle natknęłyśmy się na tę tablicę. Nazwa tej ulicy to Via Dolorosa, Via Dolorosa. To droga, którą Jezus przeszedł, niosąc krzyż od momentu swojego sądu, skazania i biczowania, które miały miejsce kilka metrów w tym kierunku. Jeden całą drogę Via Dolorosa niesie krzyż aż do miejsca swojej ukrzyżowania, grobu, a potem zmartwychwstania. Ale co jedna z najważniejszych dróg świata chrześcijańskiego robi tutaj, pośrodku dzielnicy, dzielnicy muzułmańskiej? Taka jest rzeczywistość Izraela. Ta dzielnica nie jest tylko muzułmańska. Kiedy mówimy, że to jest dzielnica muzułmańska, mamy na myśli, że większość osób, które tu mieszkają, żyją i pracują, to muzułmanie. To właśnie oni kształtują charakter dzielnicy. Ale tak jak z jednej strony jest tu meczet, tak ten budynek tutaj też jest kościołem. Podczas spaceru po dzielnicy chrześcijańskiej zobaczymy też meczety w żydowskiej, prawda? To znaczy jest tu mieszanka między dzielnicami. Nie ma linii na ziemi, która mówi, do tego miejsca są Żydzi, a od tego miejsca są chrześcijanie. Nie. Wszyscy tak mogą mieszkać, pracować i żyć w dowolnej dzielnicy, ale są dzielnice z przewagą jednej grupy. Jeden dlatego tutaj w dzielnicy z większością muzułmańską, tak? Są tu miejsca bardziej święte, ważniejsze dla historii chrześcijaństwa i również Jezusa, jak na przykład Droga Krzyżowa. Muzyka, muzyka. Jesteśmy na ulicy Kupców Bawełny. Jak możecie zobaczyć, dziś nie sprzedaje się tu zbyt wiele bawełny. Ale to, co lubię w tym miejscu, to także jego położenie. Ta brama jest jednym z wejść na wzgórze świątynne. To znaczy, Złota Kopuła jest zaledwie kilka metrów od nas. Ale to, po co tu przyszłyśmy, to właśnie zatrzymać się kilka metrów przed wejściem, żeby spróbować jednej z najbardziej typowych rzeczy stąd, czyli arabskiej kawy z Jerozolimy. Spróbujmy razem. Muzyka, muzyka.
Dotarła nasza kawka, muzyka. Jeden to naprawdę mocna kawka. Ta kawa jest naprawdę mocna. To jest kawa z hel, czyli z przyprawami, głównie kardamonem. Ta kawa pachnie cudownie, ale teraz czas naprawdę spróbować. No to zdrowie dla wszystkich, muzyka. Czy ta kawa jest naprawdę wyjątkowa na świecie? A teraz też napijesz się herbaty? Tutaj czarna herbata z miętą. Zdrowie także dla Montego, naszego kamerzysty. Zdrowie, muzyka. Tam w tle już widzimy wejście do tunelu, a po drugiej stronie, przy wyjściu z tunelu, zaczyna się już dzielnica żydowska. Dokąd idziemy? Chodźmy, muzyka. Jeden, spójrzcie tutaj. W tle znajduje się już mur zachodni, który jest oryginalną częścią, jaka przetrwała z kompleksu drugiej świątyni jerozolimskiej. Miejsce, biblijnie rzecz ujmując, bardzo ważne, miejsce wiary zarówno dla Żydów, jak i chrześcijan aż do dzisiaj. Jedno z najbardziej ruchliwych miejsc tutaj, w dzielnicy żydowskiej, które teraz zaczniemy razem odkrywać. Muzyka. Ściana Płaczu to miejsce modlitwy i łączności z Bogiem. Jest otwarty 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Jeden to jest niesamowite. Bez względu na dzień czy godzinę zawsze jest tu dużo ludzi modlących się. Przychodziłam tu w dni, kiedy dosłownie padał śnieg, a mimo to ludzie przychodzili tu modlić się do Boga. Muzyka. Jeśli planujecie podróż do Jerozolimy, pamiętajcie, że w szabat nie wolno tutaj robić zdjęć. Więc w piątek wieczorem i w sobotę w ciągu dnia nie można robić zdjęć. A jeśli przyjedziecie tutaj w poniedziałki i czwartki rano, to są dni bar micwy, dni świętowania. To jest dzień, w którym zobaczycie tutaj dużo muzyki, tańca i radości. Muzyka, ale niezależnie od dnia i godziny, zawsze jest tu dużo wiary. Muzyka.
Jerozolima została założona około 3800 lat temu. Jednak jest tu coś trochę dziwnego, innego w tej żydowskiej dzielnicy. Jeśli spojrzymy na budynki wokół nas, większość z nich to nowoczesne budynki. Mają 50-60 lat. Jak to możliwe, że w tak starym mieście, w tej okolicy, prawie cała dzielnica żydowska ma nowe budynki? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo trudna, ponieważ w 1948 roku, kiedy jeden Izrael ogłosił niepodległość, wszystkie sąsiednie kraje wypowiedziały wojnę, w tym Jordania. Jordania zajmuje dużą część terytorium, w tym Jerozolimę i Stare Miasto w Jerozolimie oraz armia jordańska. Kiedy wchodzą do dzielnicy żydowskiej, zaczynają ją niszczyć i wysadzać w powietrze. Historyczne budynki, mające setki i tysiące lat, synagogi, domy ludzi, wszystko zostało zniszczone. Duża część dzielnicy żydowskiej została po prostu zrównana z ziemią. Nie tylko to. Armia jordańska zajęła Stare Miasto w Jerozolimie. Całe Stare Miasto w Jerozolimie na 19 lat. Dlatego w końcu w 1967 roku, kiedy Żydom pozwolono wrócić do dzielnicy żydowskiej, zastali ją w ruinie. Naprawdę to było coś bardzo smutnego widzieć całą tę historię całkowicie zniszczoną. Musieć zacząć budować wiele rzeczy od zera. Jednakże również dzięki temu zniszczeniu otworzyła się możliwość, której nie było w historii tego miasta. 3800 lat historii Jerozolimy. Jerozolima była niszczona około 20 razy. Niszczona i odbudowywana, i niszczona i odbudowywana. W mieście są warstwy i warstwy i warstwy historyczne. Abyśmy mogli odkryć, co wydarzyło się tutaj w mieście 2, 3, 4 tysiące lat temu, musimy usunąć górne warstwy. A tam, gdzie stoją istniejące budynki, nie możemy prowadzić wykopalisk, bo jeśli zaczniemy kopać, to ostatecznie zburzymy budynek, który tam stoi. Jednak w 1967 roku, ponieważ duża część dzielnicy żydowskiej była w ruinie, po raz pierwszy można było przeprowadzić głębokie wykopaliska archeologiczne. Odkryć, jak naprawdę wyglądała Jerozolima 2, a nawet 3000 lat temu. Jedną z najbardziej fascynujących rzeczy, które tutaj odkryto dzięki temu zniszczeniu, jest to, co znajduje się tutaj za mną.
Zobaczcie, jaka niesamowita jest ta ściana tutaj, która znajduje się tutaj za nami. Nazywa się Wielkim Murem Jerozolimskim i została zbudowana przez króla Ezechiasza 2700 lat temu, kiedy miastu groziło wielkie imperium asyryjskie. Kiedy Sennacheryb był w drodze do Jerozolimy, Ezechiasz musiał ocalić królestwo Judy, a przede wszystkim jego stolicę Jerozolimę. Jeden zaczyna prowadzić wielkie prace budowlane. Buduje mur, system wodny, buduje sadzawkę Siloe. Jeden, wszystko to jest opisane w Biblii. Wszystkie te wielkie budowle. Nawet prorok Izajasz mówi nam, że część domów w mieście musiała zostać rozebrana, aby zbudować ten mur. Dlaczego? Ponieważ miasto nie miało muru i cały czas się rozrastało, rozrastało, rozrastało. A przy tym krótkim czasie, jaki miał Ezechiasz, nie miał ani czasu, ani pieniędzy, żeby zbudować wielki mur, który objąłby wszystkie domy w mieście. Dlatego wolał zbudować mniejszy mur przebiegający nad domami miasta. Ale mur szerszy, wyższy, lepiej chroniony, aby nie cała Jerozolima została ocalona, ale przynajmniej jej część. Wszystko, jak mówiłam, opisane jest w Biblii. Jeden, wszystko dokładnie tak, jak zostało tutaj znalezione. Ta mur jest dokładnie zgodny z opisem z Biblii. Można zobaczyć zniszczone i rozebrane domy, aby zbudować ten mur. Jednak ostatecznie ten mur nawet nie był potrzebny, ponieważ Bóg wysyła anioła, który tej samej nocy zabija 185 tysięcy asyryjskich żołnierzy, kiedy ci wciąż byli po drugiej stronie murów. Jeden tak Jerozolima i Juda zostają ocalone. Jeśli spojrzymy tutaj na górę, możemy zobaczyć, że nazwa tej ulicy to dzielnica chrześcijańska. To znaczy dzielnica chrześcijańska. Jeden właśnie tutaj wejdziemy do naszej trzeciej części Jerozolimy, dzielnicy chrześcijańskiej. Chodźcie ze mną, zwróćcie uwagę na te kamienie, po których teraz idziemy. Są naprawdę duże, niektóre z nich są nawet wypolerowane przez tyle osób, które po nich chodziły, niektóre są popękane. Te kamienie pochodzą z oryginalnego okresu rzymskiego. Spacerujemy między historycznymi i biblijnymi budynkami. Jeden nagle idziemy po oryginalnych fragmentach podłogi. Co się wtedy dzieje? Wcześniej mówiliśmy, że miasto to tort warstwowy, a warstwa z okresu rzymskiego znajduje się głębiej. Jednak kiedy Urząd Miasta przeprowadzał pracę w 1977 roku, aby odrestaurować tę podłogę, znaleźli pod spodem starszą warstwę, jeden podnieśli ją do obecnego poziomu. Więc przejdźcie się ze mną przez prawie 2000 lat historii.
W obrębie 1 kilometra od starożytnego miasta Jerozolimy znajduje się nie mniej, nie więcej niż 49 kościołów rozsianych po wszystkich czterech stronach, we wszystkich czterech dzielnicach. Ale oczywiście dzielnica z największym skupiskiem kościołów to tutaj, dzielnica chrześcijańska. Ta dzielnica reprezentuje wszystkich chrześcijan, wszystkich, którzy wierzą w Jezusa Chrystusa. Są tu różne denominacje, grupy chrześcijańskie. Przykładem jest ten piękny kościół stojący tutaj za nami. To jest niemiecki kościół ewangelicko-luterański. To znaczy tutaj odbywają się nabożeństwa co tydzień w języku niemieckim. W środku Izraela są autorzy. Kościół to jest Kościół Grobu Świętego, jeden z czterech pierwszych kościołów w całej Ziemi Świętej i także jeden z najważniejszych. Jest dziś centrum, sercem dzielnicy chrześcijańskiej. Jeden, jak możecie zobaczyć tutaj, po ilości materiałów budowlanych wokół mnie, ten kościół jest w trakcie renowacji. Nic nowego nie jest budowane, ale trwa renowacja ze względu na wiek kościoła. Naprawdę wymagała wielu prac i już od kilku lat jest w takim stanie, a za każdym razem inna część jest w trakcie konserwacji. Barra renowacja. Kościół Grobu Świętego to jeden z najsłynniejszych na świecie, ale tutaj, tuż obok, znajduje się mały i ukryty kościół, o którym większość ludzi nigdy nie słyszała. Chcę wam ją pokazać, ale jeszcze nie powiem wam, jaki to kościół. Napiszcie w komentarzach, co o niej sądzicie, kiedy zaczniecie ją oglądać. Zaczynajmy! Jesteśmy teraz w środku kościoła etiopskiego, jednej z najstarszych chrześcijańskich wspólnot na świecie, a Etiopia i Izrael są ze sobą powiązane od czasów Starego Testamentu. Królowa Saby i król Salomon mają tutaj w Jerozolimie historyczne spotkanie. Jeden wraca do swojej ojczyzny, zabierając ze sobą także część mądrości króla Salomona. Etiopczycy wierzą, że miała na imię Makeda i właśnie ten obraz przedstawia spotkanie Makedy z królem Salomonem.
Jesteśmy w Jerozolimie, w państwie Izrael, ale jaka to jest flaga? To nie jest flaga Izraela, to jest flaga Armenii. Serdecznie witamy w dzielnicy ormiańskiej, czwartej części miasta Jerozolimy. Pytanie brzmi, co Ormianie mają wspólnego z Izraelem, Jerozolimą i Ziemią Świętą? Bo spośród wszystkich narodów to właśnie oni mają przywilej posiadania własnej dzielnicy. Ormianie są pierwszym narodem na świecie, który przeszedł na chrześcijaństwo. Jako chrześcijanie mają bardzo silny związek z Ziemią Świętą. Więc w rzeczywistości nie ma tutaj jednej dzielnicy chrześcijańskiej w Starym Mieście, lecz są dwie. Jedna, którą widzieliśmy wcześniej, gdzie są różne grupy chrześcijańskie, a druga to ta ormiańska dzielnica chrześcijańska. A jaka jest historia nawrócenia Ormian? Jak to się stało, że nawrócili się przed wszystkimi jeszcze zanim doszło do masowych nawróceń w Cesarstwie Rzymskim? Historia zaczyna się od Grzegorza. Był Ormianinem z ważnej i szlacheckiej rodziny. Jednak z powodu kłótni i walk o władzę jego rodzina uciekła z Armenii, gdy był jeszcze małym chłopcem. Dorastał w Kapadocji, która wówczas była częścią Cesarstwa Rzymskiego. Jeden tam nawrócił się na chrześcijaństwo. A gdy dorósł, Grzegorz postanowił wrócić do Armenii, ale tym razem, aby ewangelizować. Problem polega na tym, że król Tiridates III, który był poganinem, wie, że Grzegorz odmawia składania ofiar i czczenia lokalnych pogańskich bogów. Jeden dlatego wysyła go do więzienia. Grzegorz pozostaje w więzieniu przez 14 lat, ale nie traci swojej wiary. Po 14 latach król bardzo poważnie choruje. Jeden nic ani nikt nie był w stanie go wyleczyć. Wtedy przypomina sobie o Grzegorzu, każe go uwolnić. Grzegorz idzie do króla i z pomocą wiary król zostaje uzdrowiony. Jeden dlatego król nawraca się na chrześcijaństwo, a wraz z nim duża część ludu. Jeden wtedy chrześcijaństwo staje się oficjalną religią Armenii. Już w roku 301, przypominam, że to był rok 301, tak? Chrześcijanie już byli w innych miejscach na świecie, na przykład w Cesarstwie Rzymskim.
Jednak we wszystkich tych miejscach chrześcijaństwo wciąż było małą religią, często, ale przede wszystkim prześladowaną. Podczas gdy chrześcijanie byli rzucani na areny przez cesarzy Rzymu, cała Armenia była chrześcijańska. Jeden jako chrześcijanie zaczynają przybywać do Ziemi Świętej. Jeden dlatego ormiańska dzielnica, którą widzimy tutaj wokół nas, zaczęła być zakładana. Już w IV wieku chrześcijanie ormiańscy zaczęli tu przybywać, budując kościoły i małe wspólnoty. Społeczność również bardzo się rozrosła w czasie I wojny światowej. Z powodu czegoś strasznego, jakim było ludobójstwo Ormian, jedno z najstraszniejszych ludobójstw w historii nowożytnej, o którym mało się mówi. Ludobójstwo, które zakończyło się śmiercią 1,5 miliona ormiańskich chrześcijan. Tylko z powodu swojej wiary i pochodzenia etnicznego. Ludobójstwo popełnione przez ówczesne Imperium Osmańskie. Przez 1700 lat Ormianie są częścią ludności i historii Jerozolimy. Problem polega na tym, że przez 400 lat miastem rządzili Turcy osmańscy, ci sami, którzy prześladowali i masakrowali Ormian. Jeden z powodu ochrony, ale też traumy, społeczność zaczęła się zamykać również fizycznie. W dzisiejszych czasach, podobnie jak od wielu wieków, duża część ormiańskiej dzielnicy jest niedostępna. Kiedy spacerujemy tutaj, widzimy głównie drzwi, drzwi i jeszcze raz zamknięte drzwi. Całe ulice, całe bloki dzielnicy są niedostępne dla publiczności. Właśnie z powodu tej historycznej traumy, którą mają. Jeden dlatego bardzo normalne jest tutaj zobaczyć na przykład monastyr ormiański. A przy wejściu znajduje się duża tablica po arabsku, angielsku i hebrajsku z napisem zakaz wstępu. Jeden taka jest rzeczywistość tej dzielnicy, która jest poza zasięgiem większości osób odwiedzających to miejsce, ale także tych, którzy tu mieszkają. Zdecydowana większość osób mieszkających w Jerozolimie nigdy tak naprawdę nie mogła wejść do dzielnicy ormiańskiej. Dziś będziemy mieli wyjątkową szansę przejść się niedostępnymi, zakazanymi ulicami. Przejdziemy się w środku i zobaczymy ukrytą dzielnicę Jerozolimy, więc wejdźmy. Tą małą ścieżką mamy dostęp do centralnej części dzielnicy ormiańskiej, która jest najmniejszą z czterech części Jerozolimy, stanowi 14% całego Starego Miasta. Jednak mimo że jest najmniejsza, to jaki to zaszczyt dla Ormian mieć tutaj w Jerozolimie swoją własną część.
Wyobrażam sobie, że większość narodów świata również chciałaby mieć tutaj swój kawałek Jerozolimy. A językiem, którym mówi się tutaj w tej dzielnicy aż do dziś, jest ormiański. Mają własną szkołę, przychodnię, dom opieki. Ciekawostką jest też to, że drzwi tutaj są zazwyczaj dość niskie, ponieważ ta dzielnica jest tak stara, że ludzie w tamtych czasach byli trochę niżsi. A dzielnica została zbudowana wokół kościoła świętego Jakuba. Według dawnej tradycji chrześcijańskiej w tym miejscu został pochowany Jakub Sprawiedliwy. Biblia nazywa go również Jakubem, bratem Pana, jak możemy zobaczyć w wersetach, które są teraz na ekranie. Stał się głównym przywódcą kościoła w Jerozolimie, a Paweł uznał go za jedną z filarów. To on przewodniczył Soborowi Jerozolimskiemu i podejmował kluczowe decyzje w pierwszych latach Kościoła. Jeden również tutaj w Jerozolimie znajduje swoją śmierć. Historyk Flawiusz Józef opisuje, że Jakub został skazany i stracony w roku 62 na R. Jeden został pochowany w Jerozolimie. Jeden, jak już wspomnieliśmy, dawna tradycja mówi, że to było tutaj, gdzie dziś znajduje się dzielnica ormiańska. A teraz będziemy mieli przywilej wejścia do kościoła Archaniołów i uczestniczenia w ormiańskim nabożeństwie. Jeden według ormiańskiej tradycji to właśnie w tym miejscu, do którego wejdziemy. To był dom arcykapłana Anasza, teścia Kajfasza, który również był zamieszany w śmierć Jezusa. Jeden właśnie to miejsce o tak mrocznej przeszłości zostało przemienione przez Ormian w miejsce wiary i modlitwy. Mam nadzieję, że spodobało się Wam poznawanie różnych stron, różnych oblicz Jerozolimy. Jeśli spodobał się Wam film, zostawcie lajka, ściskam Was i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.